Ściana wody zalewa Nowy Jork.
Nie bądź jak pan z autobusu i wybierz swój awaryjny odbiornik radiowy już teraz, gdy jest względnie spokojnie i bezpiecznie. W sytuacji, gdy dany kryzys nas dosięgnie, odsyłka złego radia będzie najmniejszym problemem, z którym przyjdzie nam się zmierzyć. Witajcie, mamy piątek. Dzisiaj startujemy z odbiornikiem radiowym od firmy Midland, model E R sto. Niewielkie, także sam odbiornik również będzie niewielki, niewielkie pudełko. Jak zwykle z samego opakowania już możemy dowiedzieć się co ciekawych funkcji, co ciekawych parametrów tego właśnie odbiornika radiowego. Pudełko jeszcze nie otwarte. Za chwilę robimy unboxing. Jeszcze tylko pokażę Wam pewną rzecz. To samo co pokazywałem przy odbiorniku E R dwieście, Made in China. Także jest grupa osób, tak jak wspominałem poprzednio, które są właśnie zachwycone tymi odbiornikami Midland, a jednocześnie dość ostro krytykują radia, ogólnie krytykują radia produkcji chińskiej. Więc ludzie, zdecydujcie się, albo krytykujecie, albo mówicie, że coś chińskiego jest dobre. Okej. Em, trochę papierologii, jak zwykle. Instructions. Instructions dostajemy. Instrukcja jest w wielu językach. Mamy tutaj włoski, niemiecki. Ja, das ist fantastisch. Um, hiszpański. Gdzie jest francuski, gdzie jest angielski? Przeoczyłem? English. Dobra, jest instrukcja English. Jest tutaj wszystko opisane, wszystko wymienione. Sam odbiornik jest też bardzo prosty w użytkowaniu, więc naprawdę nikt nie będzie miał z nim problemu, nawet jeżeli będzie to jego pierwsza styczność i nie będzie miał z jakiegoś powodu instrukcji. No, z co ciekawszych parametrów, no to mamy tutaj informację o tym, że ogniwo, które się znajduje wewnątrz, jest to dwa tysiące sześćset miliamperogodzin. Do tego jego waga trzysta dwadzieścia siedem gramów. Tak to wygląda, moi drodzy. To jest właśnie instrukcja. Tutaj jeszcze, ojejku, jeszcze jakieś certyfications, jakieś papiery. Znowu dostajemy dwie naklejki na czarnym tle, na przezroczystym tle. No i jest nasze radio. A nie, przepraszam, tu są jeszcze akcesoria. Zacznijmy tradycyjnie od akcesoriów. Jest przewód. Przewód jest identyczny jak w przypadku E R dwieście. Ma on długość stu centymetrów i niestety jest zakończony mikro U S B. Troszkę szkoda.
I nasz odbiornik, już tutaj nic więcej nie ma, tekturki. Ja sprzątam i działamy z naszym odbiornikiem. Dobrze, wszystko co niepotrzebne zniknęło. Jeszcze tak nadmienię, że tak jak Wam wspomniałem przed chwilą, jeżeli chodzi o E R sto, on waży trzysta dwadzieścia siedem gramów, natomiast odbiornik, który już był recenzowany, czyli E R dwieście, tu u góry wyskakuje link, on waży dwieście pięćdziesiąt cztery gramy, czyli dwójka jest po prostu lżejsza. Zobaczmy, jak to jest wykonane, co się gdzie znajduje. Tradycyjnie wszystko ładnie spasowane, poprawnie. Odbiornik fajnie leży w dłoni, chociaż jest, tak czuję, że jest nieco szerszy niż E R dwieście, tamten był węższy. Coś takiego. Mamy tutaj stopki, szukam gumowanych elementów, ale widzę, że tylko przyciski są gumowane, nic więcej. Mamy tutaj latarkę, kilka trybów świecenia tej latarki, przycisk, który jest odpowiedzialny za jej uruchomienie, panel solarny, no trochę mały, trochę mały, w E R dwieście już był większy. Mamy krótką smycz, jest gumowana pokrywa, pod którą znajdą się gniazda. Mamy trzy gniazda. Trzy gniazda, standard praktycznie jest to gniazdo słuchawkowe jack trzy i pół milimetra. Przypomnę, nie ma słuchawek w zestawie. Tutaj możemy podłączyć przewód U S B, za pomocą którego naładujemy jakieś urządzenie, e, korzystając z energii zgromadzonej w akumulatorze tego oto radia. No i mamy tutaj również gniazdo mikro. Jest gniazdo mikro. Klapka wchodzi dość ciasno, to dobrze. Może tak szybko nie odpadnie. E, I też znajdują się tutaj, tak jak widzicie, dwie stopki. Jest możliwość, o, tak postawienia radia, ono stoi wtedy fajnie, stabilnie. Od spodu również mamy dwie stopki, również radio stoi stabilnie. Tylny panel, oczywiście korbka, jak żeby inaczej. Radio awaryjne, więc musi być korbka. Ciekawie to jest rozwiązane. Możliwość składania tego. Tylko gorzej będzie, <laughs> jak to się urwie. To już może pojawić się problem. Made in China. Pokrywa na akumulator, złaś. Pokrywa na akumulator, ona skrywa nam mój ulubiony typ akumulatora. Jest to osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i praktycznie jest to takie samo ogniwo, jakie było w E R dwieście.
Zamontujmy sobie nasz akumulator. <clears throat> Ok, przedni panel. Przedni panel, co się tutaj dzieje? Jest sześć przycisków funkcyjnych. Przycisk odpowiedzialny za włączenie, za przełączenie się pomiędzy pasmami, głośniej, ciszej, regulacja głośności i menu. Niewielka kratka głośnika i oczywiście wyświetlacz. Ja zdejmę tą folijkę, tak żebyście wszystko dobrze widzieli. No i też, żebym ja wszystko dobrze widział. Tak to wygląda. Pora teraz uruchomić miarkę. Mamy tutaj piętnaście centymetrów, osiem centymetrów. I ta obudowa jest taka tutaj trochę zwężająca się. No cztery centymetry. cztery centymetry mamy. Zobaczmy jeszcze antenkę. Króciutko. Jest krótko. trzydzieści jeden centymetrów. Na wyświetlaczu w trybie czuwania mamy tutaj wskaźnik poziomu naładowania akumulatora. Radio aktualnie się ładuje, ponieważ działa panel solarny, korzysta właśnie z panelu. Mamy również godzinę, która aktualnie się wyświetla. Przytrzymajmy sobie przycisk menu i wchodzimy do niewielkiego menu. Format godziny. Czy chcemy mieć dwanaście godzin, czy dwadzieścia cztery. Ustawienie samej godziny i podświetlenie. Czy ono ma być włączone przez pięć sekund, czy też może ma być całkowicie wyłączone, czy ma być całkowicie włączone. Tak to wygląda, moi drodzy. Ustawmy sobie tak jak było na te pięć sekund. Wszystko, nic więcej już tutaj nie ma. Pora uruchomić nasz odbiornik. <clears throat> Fale średnie nas witają. Przełączymy się na F M. E, Jesteśmy na F M-ie. Antenka w górę. O, jest dobrze, ponieważ widzicie, jest tutaj delikatne wycięcie w tej obudowie, więc możemy sobie radio również umieścić o w takiej pozycji. Co prawda ta antenka no niestety nie, nie jest pionowo, ale jak widzieliście w recenzji na przykład właśnie E R dwieście, tam radio odbierało dobrze, gdy antena była poziomo, a pionowo kiepsko. Także zobaczymy, jak będzie tutaj. Tak, jesteśmy na F M-ie, uruchomimy sobie skan.
No brzydko. A jeszcze zrobimy taki numer. Tak, tak postawię odbiornik. I przeskanuję jeszcze w górę. A widzicie, i teraz złapał. Jeszcze raz. Jestem ciekawy, sto pięć i cztery. No złapał. Tutaj sto cztery i dziewięć jest. sto pięć i cztery zatrzymasz się? Nie. A może chodziło mi o sto pięć i sześć. Dobra, mogłem się ja pomylić. Także to może być mój błąd. Też tak jak widzicie, o, było coś mówionego, fajnie.
Od strony Mokrej jest największy ruch. Dodatkowo dużo aut na skrzyżowaniu Armii Krajowej i Łowickiej oraz na ulicach Unii Europejskiej, Mszczonowskiej, Pieniążka i na Widoku.
I też tak jak widzicie, em, trzeba trochę dłużej przytrzymać ten przycisk, żeby radio po prostu zaczęło grać. Znaczy skanować, co ja opowiadam. Dobra, interesuje mnie sto jeden i sto jeden. <laughs> No i już masz minusa. Dobra, zatrzymajmy to, a zobaczmy tak.
Błędów znaczonych czasem, monochromatycznie.
Widzicie?
Szósty, więc też istotny dla historii Polski, a każdy z
Teraz, teraz jako tako, ale znalazł.
które znamy z kart podręczników, tutaj splata się z prywatnymi losami bohaterów i obserwować tych bohaterów w kolejnych tomach i to, co się z nimi wydarzy.
Jako tako, ale znalazł. Nie skanuję nawet fal średnich. Sprawdzimy sobie jeszcze odbiór tego odbiornika radiowego wieczorem. Jestem ciekawy, jak poradzi sobie z falami średnimi, czy będzie lepiej na F M-ie. Ponieważ no nie ukrywam, ale jeżeli chodzi o taką kwestię, że mm, nawet jeżeli radio tak leży, antenka jest pod skosem, a my próbujemy słuchać, złapać coś na komercyjnym F M-ie, gdzie te nadajniki są naprawdę dość mocne, tam jest F M napchany, co chwila jest coś e, i radio no, nie jest w stanie znaleźć nam stacji radiowych, no to jest coś nie tak, tylko jest wybredne, musimy je albo postawić tak, antenka ma być idealnie pionowo razem z poziomicą, musimy tutaj wszystko wymierzyć. No troszkę to na razie wygląda słabo. E, także spotkamy się za chwilę wieczorem. Antenkę na razie składam, a ty sobie odpocznij i przemyśl swoje postępowanie. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy około godziny dwudziestej drugiej. Godziną tutaj nie sugerujcie się, ponieważ ona jest nieustawiona. E, zobaczmy, jak będzie teraz, jeżeli chodzi o odbiór fal F M i fal średnich. Może coś się uda na średnich. Zacznijmy może właśnie od e, średnich. Przeskanujmy sobie. No dobra, zatrzymało się. <clears throat> No niestety, tutaj to jest więcej szumu niż faktycznego dźwięku.
Станции имеет уже двадцатидвухлетний цикл наблюдения.
Полюсом силы человеческого духа можно назвать шестой континент. Но исследователи здесь счастливые люди. Их ждут.
Yeah?
Yeah.
Yeah. In that scene, those Thai monks swear. It's a very funny thing, but I just wonder, are you going to risk offense?
Of course. <laughs> I feel like we had a good scene the scene involved. Брать. Ну, у нас есть как бы две а, основных а, категории. Это вот люди детородного возраста и люди, которые уже вышли из, дето- из детородного возраста.
Это яркость, это харизматичность. Какой-то мужчина может яркий появиться в вашей жизни, если
Szélén nagy vizet jelentő párat.
No dobra, no i wróciliśmy. No coś udało się posłuchać tutaj na tych falach średnich. Były stacje, które odbierały kiepsko. Było więcej szumów i trzasków niż faktycznego dźwięku, ale też e, no, było mm, kilka takich, gdzie można było tą mowę autentycznie zrozumieć. E, dobra, zobaczmy zatem, co się dzieje na F M-ie. <clears throat> No a to niestety, ale szumi. No dobra, moi drodzy, także tak kształtuje się odbiór na radiu E R sto w godzinach wieczornych. Sprawdźmy jeszcze latarkę, zobaczmy, jak świeci wyświetlacz i lecimy na podsumowanie. Tutaj mamy pierwszy tryb świecenia. Ja jestem w odległości około czterech metrów od tych drzwi. Widzimy po środku taki bardziej jaśniejszy obszar i delikatna łuna naokoło. Drugi tryb to jest już zdecydowanie mocniejsze światło. Trzeci tryb jest to wysyłanie sygnału S O S. Także nie musimy latarką pstrykać, tylko wystarczy, że przełączymy się na trzeci tryb i latarka z automatu wysyła sygnał S O S.
To, moi drodzy, była latarka w odbiorniku E R sto. My teraz oglądamy podświetlenie wyświetlacza. Wy co prawda widzicie tak, jak gdyby to podświetlenie było niebieskie, takie delikatnie, ale nie. Ono jest białe, takie powiedziałbym, że nie bardzo intensywne, tylko takie przytłumiony biały kolor. No niestety wszystkie tutaj kolory są ładnie oddane, a z podświetleniem jest znowu problem. Zobaczymy, co się stanie, jeżeli wyłączę oświetlenie całkowicie. No nie, ono nie jest aż tak bardzo jasne. Także no niestety, ale mój telefon nie jest w stanie oddać kolorów, jakie tutaj są właśnie, jeżeli chodzi o to podświetlenie. Co tutaj dużo powiedzieć? Midland E R sto, czy to radio można nazwać radiem awaryjnym? No nawet w dwóch przypadkach można je nazwać awaryjnym. Jeżeli chodzi o to, że posiada ono latarkę, panel solarny, korbkę, wbudowany akumulator, no to jak najbardziej można to traktować jako radio awaryjne. Ale jeżeli chodzi o to, że radio no średnio radzi sobie na F M-ie, no to również można to traktować jako radio awaryjne. No niestety, ja liczyłem na coś więcej, mówię tam, dobra, fale średnie, ok, pomijam, ale żeby na tym F M-ie chociaż dobrze odebrało. No odebrało tak jak słyszeliście.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Także Midland, bardzo fajny marketing. Dużo tych odbiorników się sprzedaje, nie tylko E R sto, ale tutaj mam również na myśli E R dwieście i E R trzysta. Z tego co wiem, to najwięcej sprzedaje się właśnie E R dwieście. Chodź no tutaj, pokaż się. Nie wstydź się. O, dobra, jesteś. Także tych sprzedaje się najwięcej. No ale nie rozumiem fenomenu właśnie tego radioodbiornika i pewnie <laughs> nigdy nie zrozumiem historii tego swetra. Moi drodzy, spotkamy się jeszcze z tym odbiornikiem radiowym i z tym odbiornikiem radiowym i jeszcze spotkamy się z Midlandem E R trzysta w osobnym materiale, w którym e, będą porównania tych wszystkich trzech odbiorników. Będą tam to, co jest wspólne, to, co jest przeciwne, to wszystko tam wrzucimy, czyli coś na zasadzie jak porównywaliśmy Figara. Wszystko do jednego wora wrzucimy do jednego filmu, bo to nie ma sensu teraz robić jakiegoś strasznie długiego materiału, tylko zróbmy to w osobnym filmie. No i co na koniec? No do mnie ten, to, to radio niestety nie przemawia. Ten odbiornik radiowy jest dla mnie po prostu za słaby, a cena jest za wysoka. W cenie Midlanda R sto, no niestety, ale ja mogę sobie kupić dwa, trzy inne radia, em, też stylizowane na awaryjne. Będę miał latarkę, będę miał panel solarny, też będę miał osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, e, i to radio będzie grało albo podobnie, albo będzie grało nawet lepiej.
Chociażby wspomniany wcześniej Figar. No niestety on sobie <laughs> lepiej radził niż, niż to, to konkretne radio. To tyle z mojej strony, moje spostrzeżenia. Drogi widzu, jeżeli dotrwałeś do tego momentu tej recenzji, a masz Midlanda E R sto, no to e, będzie mi miło, jeżeli zostawisz komentarz i opiszesz tam swoje doświadczenia w korzystaniu właśnie z tego radioodbiornika. Może u Ciebie sytuacja wygląda zgoła inaczej. A na chwilę obecną jest to wszystko. Ja oczywiście zapraszam Was na następne filmy. W każdy piątek robimy jakąś recenzję odbiornika radiowego, a testy i inne mm, filmy z innych tematyk na moim kanale wpadają w pozostałe dni tygodnia. Trzymajcie się, cześć.
Znaleźliśmy też radio, ale nie działa.